Dzień dobry, nazywam się Zofia Nowakowska i jestem urologiem z dwudziestoletnim doświadczeniem w leczeniu problemów męskich. Witam Was serdecznie na kanale Zdrowie i Życie. Dzisiaj chcę z Wami porozmawiać o temacie, który dotyczy milionów polskich mężczyzn, ale o którym rzadko się mówi głośno. O problemach z erekcją i tym, jak można je rozwiązać bez sięgania od razu po leki. Zdecydowałam się nagrać ten film, ponieważ w moim gabinecie codziennie spotykam się z mężczyznami, którzy czują się bezradni, zawstydzeni, a często po prostu nie wiedzą, że istnieją naturalne, skuteczne sposoby na poprawę swojej funkcji seksualnej. Wielu z nich myśli, że jedyną opcją są tabletki, ale to nieprawda. Jeśli myślicie, że problemy z erekcją to tylko kwestia wieku lub że nic się z tym nie da zrobić, bardzo się mylicie. Prawda jest taka, że w większości przypadków można znacząco poprawić swoją sytuację, wprowadzając odpowiednie zmiany w stylu życia. Zanim przejdę dalej, proszę Was, jeśli ten temat jest dla Was ważny, zasubskrybujcie kanał Zdrowie i Życie, zostawcie komentarz i udostępnijcie ten film znajomym. Tylko dzięki Waszemu wsparciu mogę tworzyć takie treści i pomagać coraz większej liczbie mężczyzn. A teraz pokażę Wam trzy konkretne kroki, które mogą zmienić Wasze życie intymne. Zacznijmy od podstaw. Kiedy do mojego gabinetu przychodzi mężczyzna z problemami erekcji, pierwszą rzeczą, którą mu tłumaczę, jest to, jak właściwie działa ten mechanizm. Bo bez zrozumienia przyczyn nie można skutecznie działać. Erekcja to nie jest proces z głowy. To skomplikowana reakcja, w której uczestniczy układ nerwowy, hormonalny, ale przede wszystkim układ krążenia. Kiedy jesteście podnieceni, naczynia krwionośne w prąciu rozszerzają się, pozwalając na napływ krwi. Jednocześnie specjalne mięśnie blokują odpływ krwi. Efekt? Silna, trwała erekcja. Ale co się dzieje, kiedy ten system nie działa prawidłowo? Najczęściej problem leży w naczyniach krwionośnych. Pamiętajcie, prącie to jeden z najbardziej wrażliwych wskaźników stanu waszych naczyń krwionośnych w całym organizmie. Pozwólcie, że opowiem wam o pacjencie, którego nazwę Andrzejem, czterdziestodwuletni informatyk prowadzący siedzący tryb życia. Przyszedł do mnie załamany, bo od roku miał coraz większe problemy z erekcją. Pierwszą rzeczą, jaką sprawdziłam, nie było prącie, tylko jego serce, naczynia i ciśnienie krwi. Dlaczego? Bo problemy z erekcją są często pierwszym sygnałem problemów z układem krążenia. U Andrzeja rzeczywiście okazało się, że ma podwyższone ciśnienie, wysoki cholesterol i słabą kondycję fizyczną. Jego naczynia krwionośne były w kiepskim stanie, zbyt wąskie, żeby skutecznie dostarczyć krew do prącia. To jest błąd, który popełnia większość mężczyzn. Szukają problemu na dole, a przyczyna często leży w całym organizmie. Dlatego mój pierwszy krok brzmi: popraw swój układ krążenia. Ale jak to zrobić? Oto konkretne wskazówki. Aktywność fizyczna, ale nie każda.
Nie mówię o tym, żebyście zostali kulturystami. Mówię o regularnej aktywności, która poprawi krążenie. Najlepsze są ćwiczenia aerobowe. Szybki spacer przez trzydzieści minut dziennie, pływanie, jazda na rowerze. Dlaczego akurat te? Bo zmuszają serce do intensywniejszej pracy, poprawiają elastyczność naczyń i obniżają ciśnienie. Andrzej zaczął od dwudziestu minut szybkiego marszu dziennie. Po dwóch miesiącach już widać było poprawę. Nie tylko w erekcji, ale też w ogólnym samopoczuciu. Dieta, która wspiera naczynia, wasze naczynia krwionośne to jak rury w domu. Mogą być czyste i drożne albo zapchane i zniszczone. Co je niszczy? Głównie nieprawidłowa dieta. Unikajcie produktów przetworzonych, tłustych mięs, słodyczy. Zamiast tego sięgnijcie po ciemne warzywa liściaste, szpinak, jarmuż, orzechy, awokado, oliwę z oliwek, ryby morskie. Te produkty zawierają substancje, które naturalnie rozszerzają naczynia i poprawiają przepływ krwi. Szczególnie polecam czerwone winogrona, granaty, ciemną czekoladę, minimum siedemdziesiąt procent kakao. Zawierają one substancje zwane flawonoidy, które działają podobnie do leków rozszerzających naczynia, ale naturalnie. Kontrola wagi. Nadwaga to jeden z największych wrogów dobrej erekcji. Dlaczego? Tkanka tłuszczowa, szczególnie na brzuchu, produkuje estrogeny, żeńskie hormony płciowe. Im więcej estrogenu, tym mniej testosteronu. A niski testosteron to słaba erekcja. Poza tym nadwaga obciąża układ krążenia, podnosi ciśnienie i pogarsza przepływ krwi. Jeśli macie nadprogramowe kilogramy, ich zrzucenie może być najbardziej skutecznym lekiem na problemy z erekcją. Rzucenie palenia to nie jest opcja, to konieczność. Jeśli palicie papierosy i macie problemy z erekcją, muszę być brutalna. Nie ma mowy o poprawie bez rzucenia palenia. Nikotyna i inne substancje w papierosach dosłownie niszczą naczynia krwionośne, zwężając je i utrudniając przepływ krwi. Widziałam mężczyzn, którzy tylko rzucając palenie poprawili swoją erekcję o siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent. To nie są żarty, to medyczny fakt. Pamiętajcie, problemy z erekcją to często pierwszy sygnał, że z waszym układem krążenia dzieje się coś niedobrego. Dbając o swoje serce i naczynia, dbasz również o swoją potencję. To nie są dwie oddzielne sprawy. To jeden wspólny system. Przejdźmy teraz do drugiego kroku, który jest równie ważny jak pierwszy, a często niedoceniany przez mężczyzn. Mówię o zdrowiu psychicznym, jakości snu i równowadze hormonalnej. Pozwólcie, że opowiem wam o innym pacjencie. Nazwijmy go Marcin, trzydzieści osiem lat, menadżer w dużej firmie. Przyszedł do mnie z problemami z erekcją, ale jego badania krwi były idealne. Cholesterol w normie, ciśnienie prawidłowe, kondycja fizyczna dobra. Co było nie tak? Marcin pracował po dwanaście godzin dziennie, spał cztery pięć godzin, był w ciągłym stresie i napięciu. Jego organizm produkował ogromne ilości kortyzolu, hormonu stresu, który dosłownie zabijał jego testosteron i pogarszał funkcje seksualne.
Stres i kortyzol. Niewidzialni wrogowie erekcji. Kiedy jesteście w stresie, wasz organizm przechodzi w tryb walki lub ucieczki. Produkuje kortyzol, adrenalinę i inne hormony stresowe. To ma sens ewolucyjny. Gdy nasi przodkowie uciekali przed drapieżnikiem, libido nie było priorytetem. Problem w tym, że współczesny stres jest chroniczny. Nie uciekacie przed lwem przez dziesięć minut, żyjecie w stałym napięciu przez lata. A chroniczny stres obniża poziom testosteronu, zwęża naczynia krwionośne, zaburza komunikację między mózgiem a narządami płciowymi. Prowadzi do problemów z erekcją. Jak z tym walczyć? Musicie nauczyć się aktywnego radzenia sobie ze stresem. To nie znaczy, że macie zmienić pracę, choć czasem warto to rozważyć. To znaczy, że musicie wprowadzić do swojego życia praktyki, które obniżą poziom kortyzolu. Techniki oddechowe i medytacja. Brzmi może nowocześnie, ale to ma solidne podstawy naukowe. Głębokie, świadome oddychanie przez dziesięć do piętnastu minut dziennie aktywuje układ parasympatyczny, część układu nerwowego odpowiedzialną za regenerację i funkcje seksualne. Prosta technika. Wdech przez nos przez cztery sekundy, zatrzymanie oddechu na cztery sekundy, wydech przez usta przez sześć sekund. Powtarzajcie przez dziesięć minut rano i wieczorem. Sen – niedoceniany bohater waszej potencji. Tu muszę być bardzo jasna. Jeśli śpicie mniej niż siedem godzin na dobę, wasza erekcja będzie słaba. To nie jest opinia, to fakt medyczny. Dlaczego? Bo testosteron produkowany jest głównie podczas snu, szczególnie w fazie R E M. Mężczyźni, którzy śpią pięć godzin lub mniej, mają o dziesięć do piętnastu procent niższy poziom testosteronu niż ci, którzy śpią osiem godzin. Poza tym podczas snu organizm regeneruje naczynia krwionośne, obniża poziom kortyzolu i resetuje system nerwowy. Jak poprawić jakość snu? Idźcie spać i wstawajcie o tej samej porze, nawet w weekendy. Sypialnia powinna być ciemna, chłodna, szesnaście do dziewiętnastu stopni i cicha. Żadnych ekranów, telefon, T V. Godzinę przed snem. Unikajcie kofeiny po czternastej gracjach. Nie jedzcie ciężkich posiłków trzy godziny przed snem. Marcin, o którym wspomniałam wcześniej, wprowadził regularne godziny snu i techniki relaksacyjne. Po sześciu tygodniach jego poziom testosteronu wzrósł o dwadzieścia trzy procent, a problemy z erekcją znacząco się zmniejszyły. Testosteron, król męskich hormonów. Niski testosteron to jedna z najczęstszych przyczyn problemów z erekcją u mężczyzn po trzydziestym piątym roku życia. Poziom tego hormonu naturalnie spada o około jeden procent rocznie po trzydziestym roku życia, ale niewłaściwy styl życia może ten proces dramatycznie przyspieszyć. Co niszczy testosteron? Chroniczny stres, brak snu, nadwaga, szczególnie tkanka tłuszczowa na brzuchu, alkohol w nadmiarze, siedzący tryb życia.
Niedobory witaminy D i cynku. Naturalne sposoby na zwiększenie testosteronu. Witamina D. osiemdziesiąt procent Polaków ma niedobór tej witaminy, szczególnie zimą. Niedobór witaminy D prowadzi bezpośrednio do obniżenia testosteronu. Zalecana dawka dwa tysiące do czterech tysięcy jednostek dziennie, ale najlepiej skonsultować z lekarzem i zbadać poziom we krwi. Cynk, kluczowy minerał dla produkcji testosteronu. Najlepsze źródła: ostrygi, mięso, orzechy, nasiona dyni. Można też suplementować piętnaście do trzydziestu miligramów dziennie. Trening siłowy, ćwiczenia z ciężarami naturalnie zwiększają produkcję testosteronu. Wystarczą dwa trzy treningi w tygodniu, po czterdzieści pięć do sześćdziesięciu minut. Ograniczenie alkoholu. Alkohol bezpośrednio hamuje produkcję testosteronu. Jeśli macie problemy z erekcją, ograniczcie alkohol do minimum, maksymalnie dwie drinki w tygodniu. Mit o mężczyzności i lękach. Wiele problemów z erekcją ma podłoże psychologiczne. Mężczyźni często wpadają w błędne koło. Mają jeden niepowodzenie, zaczynają się stresować, przez co następnym razem też nie dają rady, przez co stres rośnie i tak w kółko. Pamiętajcie, jedna słaba erekcja to nie katastrofa. To może być skutek zmęczenia, stresu, alkoholu, choroba. Problem zaczyna się wtedy, kiedy zaczynacie się tym fałszywać i tworzyć w głowie scenariusz, co będzie, jeśli znowu nie dam rady. Kluczowa jest komunikacja z partnerką. Wiele kobiet wcale nie oczekuje perfekcyjnej erekcji za każdym razem. Oczekują bliskości, czułości i szczerości. Czasem rozmowa z partnerką może być lepsza niż wizyta u lekarza. Teraz przejdziemy do najkonkretniejszej części, trzeciego kroku, który zawiera praktyczne ćwiczenia, sprawdzone suplementy i zmiany stylu życia, które możecie wprowadzić już dziś. Ćwiczenia Kegla. Nie tylko dla kobiet. Większość mężczyzn myśli, że ćwiczenia Kegla to tylko dla kobiet po porodzie. To ogromny błąd. Mięśnie dna miednicy u mężczyzn odgrywają kluczową rolę w erekcji i kontroli wytrysku. Te mięśnie pomagają zatrzymać krew w prąciu podczas erekcji i wpływają na siłę ejakulacji. Słabe mięśnie dna miednicy, planiers, słaba erekcja i problemy z kontrolą. Jak wykonywać ćwiczenia Kegla? Najpierw musicie znaleźć właściwe mięśnie. Najprościej. Podczas sikania przerwanie strumienia moczu. Te mięśnie, które użyliście do zatrzymania, to właśnie mięśnie dna miednicy. Ćwiczenie podstawowe. Napnijcie mięśnie dna miednicy na pięć sekund, rozluźnijcie na pięć sekund, powtarzajcie dziesięć do piętnastu razy, robiąc to trzy razy dziennie. Po dwa tygodniach zwiększcie czas napięcia do dziesięciu sekund. Efekty powinny być widoczne po sześciu do ośmiu tygodniach regularnych ćwiczeń.
Uwaga! Podczas ćwiczeń nie napinajcie pośladków, mięśni brzucha ani nóg, tylko mięśnie dna miednicy. Ćwiczenia poprawiające krążenie w miednicy przysiady doskonale pobudzają krążenie w dolnej części ciała. Robiąc dwadzieścia do trzydziestu przysiadów dziennie, znacząco poprawicie przepływ krwi w okolicach miednicy. Mostek biodrowy. Leżycie na plecach, kolana ugięte, stopy na podłodze. Unoszące biodra w górę, napinając pośladki. Utrzymujecie przez pięć sekund. Opuszczać. piętnaście dwadzieścia powtórzeń. Ćwiczenia rotacyjne biodrami. Stojąc w lekkim rozkroku, wykonujcie powolne, szerokie ruchy okrężne biodrami. Po dziesięciu rund w każdą stronę. Cardio, jak już wspomniałam, każda aktywność poprawiająca kondycję sercowo-naczyniową pomoże. Minimum sto pięćdziesiąt minut umiarkowanej aktywności tygodniowo. Sprawdzone suplementy, ale nie cudowne pigułki. Muszę być tutaj bardzo jasna. Żaden suplement nie zastąpi zdrowego stylu życia, ale niektóre mogą skutecznie wspomóc wasze wysiłki. L-arginina i L-cytrulina, aminokwasy, które organizm przekształca w tlenek azotu. Tlenek azotu rozszerza naczynia krwionośne i poprawia przepływ krwi. Dawkowanie: L-arginina trzy sześć g dziennie, L-cytrulina trzy sześć g dziennie. Najlepiej na pusty żołądek. Panax ginseng, jeden z niewielu ziołowych suplementów z potwierdzoną naukowo skutecznością w problemach z erekcją. Dawkowanie sześćset do tysiąca miligramów ekstraktu standardowego dziennie. Efekty po sześciu do ośmiu tygodniach stosowania. Witamina D trzy, jak wspomniałam, niedobór bezpośrednio wpływa na testosteron. Większość Polaków potrzebuje suplementacji, szczególnie od października do kwietnia. Magnez. Niedobór magnezu prowadzi do problemów z naczyniami krwionośnymi i zmniejszoną produkcją testosteronu. Dawkowanie dwieście do czterystu miligramów dziennie, najlepiej w formie cytrynianu lub glicynianu magnezu. Cynk, kluczowy dla produkcji testosteronu. Jeśli nie jecie dużo mięsa i owoców morza, warto suplementować piętnaście do trzydziestu miligramów dziennie. Uwaga na suplementy na potencję. Unikajcie podejrzanych preparatów reklamowanych jako naturalna Viagra czy silna erekcja w trzydzieści minut. Wiele z nich zawiera ukryte składniki farmakologiczne, które mogą być niebezpieczne, szczególnie jeśli bierzecie leki na serce czy ciśnienie. Zmiany żywieniowe, konkretnie produkty wspierające erekcję. Arbuz zawiera cytrulinę, naturalny prekursor tlenku azotu. Ciemna czekolada, flawonoidy poprawiające przepływ krwi. Orzechy włoskie, argininę i zdrowe tłuszcze granaty. Potężne antyoksydanty wspierające naczynia szpinak i ciemne warzywa liściaste, azotany naturalnie rozszerzające naczynia awokado, zdrowe tłuszcze i witamina E. Produkty do ograniczenia. Alkohol, maks dwa drinki tygodniowo, żywność przetworzona i fast food, cukier i słodzone napoje, tłuste mięsa i sery, sól w nadmiarze. Kiedy szukać pomocy lekarskiej, czasami naturalne metody nie wystarczą i to jest normalne. Szukajcie pomocy, gdy problemy z erekcją utrzymują się ponad trzy miesiące, mimo wprowadzenia zmian.
Erekcja zupełnie znika. Macie ból podczas erekcji. Problemy pojawiły się nagle i bez wyraźnej przyczyny. Towarzyszą inne objawy, problemy z siakaniem, ból w klatce piersiowej, nietypowe zmęczenie. Diagnostyka może obejmować badanie poziomu testosteronu i innych hormonów, badanie przepływu krwi w naczyniach prącia, U S G Doppler, badanie funkcji tarczycy, sprawdzenie poziomu cukru i cholesterolu E K G dla C D O, oceny stanu serca leki, kiedy są potrzebne. Czasami leki typu sildenafil, Viagra, tadalafil, Cialis czy inne są konieczne. To nie jest porażka, to narzędzie medyczne jak każde inne. Ale pamiętajcie, leki działają najlepiej w połączeniu ze zdrowym stylem życia, nie zamiast niego. Podsumowanie trzech kroków. Zdrowe naczynia krwionośne, aktywność fizyczna, dobra dieta, kontrola wagi, rzucenie palenia, równowaga hormonalna i psychiczna, zarządzanie stresem, dobry sen, naturalne wspomaganie testosteronu, konkretne działania, ćwiczenia Kegla, odpowiednie suplementy, świadome wybory żywieniowe. Te trzy kroki działają synergicznie. Każdy wspiera pozostałe. Nie oczekujcie cudów po tygodniu, ale przy konsekwentnym stosowaniu efekty pojawią się w ciągu sześciu do dwunastu tygodni. Doszliśmy do końca naszej rozmowy o trzech krokach do silnej erekcji bez używania leków. Chcę, żebyście zapamiętali najważniejszą rzecz. Problemy z erekcją to nie wyrok, ale sygnał od waszego organizmu, że coś wymaga uwagi. Podsumowując to, o czym rozmawialiśmy. Pierwszy krok to zadbanie o swój układ krążenia. Pamiętajcie, erekcja to przede wszystkim kwestia zdrowych naczyń krwionośnych. Aktywność fizyczna, dobra dieta, kontrola wagi i rzucenie palenia to fundamenty, na których zbudujecie swoją potencję. Drugi krok to zrozumienie roli stresu, snu i hormonów. Chronik stres i niedobór snu to cichy zabójcy waszej męskości. Nauczcie się zarządzać stresem, śpiać siedem osiem godzin i naturalnie wspierać produkcję testosteronu. Trzeci krok to konkretne działanie. Ćwiczenia Kegla, sprawdzone suplementy i świadome wybory żywieniowe. To elementy, które możecie wprowadzić już dziś. Jako lekarz z dwudziestoletnim doświadczeniem mogę Wam zagwarantować jedno. Konsekwentne stosowanie tych trzech kroków może nie tylko poprawić Waszą erekcję, ale też ogólny stan zdrowia, kondycję i pewność siebie. Jeśli ten film okazał się dla Was pomocny, bardzo proszę, zasubskrybujcie kanał Zdrowie i Życie. Planuję więcej materiałów o zdrowiu mężczyzn. Zostawcie komentarz, napiszcie, co Was najbardziej zaskoczyło, jakie macie pytania. Udostępnijcie ten film kolegom, znajomym, partnerom. Im więcej mężczyzn będzie miało dostęp do rzetelnej wiedzy, tym mniej będzie niepotrzebnych problemów i kompleksów. Mam do Was pytanie, który z tych trzech kroków wydaje Wam się najtrudniejszy do wdrożenia? A może już Coś próbowaliście i chcecie podzielić się swoimi doświadczeniami? Piszcie w komentarzach. Czytam każdy komentarz i staram się odpowiadać na wasze pytania. Pamiętajcie, dbanie o swoje zdrowie, w tym intymne, to nie luksus, ale konieczność. Zasługujecie na satysfakcjonujące życie seksualne w każdym wieku. Do zobaczenia w kolejnych filmach na kanale Zdrowie i Życie. Trzymajcie się zdrowo.